Jeśli chcesz dowiedzieć się, jaką umowę najmu podpisać, żeby lokator płacił na czas, to koniecznie oglądaj do samego końca. Pamiętajmy o tym, że najem okazjonalny wcale nie zabezpiecza płatności przez lokatorów. I w przypadku najmu zwykłego i okazjonalnego lokator ma możliwość niepłacenia przez trzy pełne okresy płatności. A jeżeli nie zapłaci, to możesz mu wysłać następnie jednomiesięczne wypowiedzenie. Więc realnie zejdzie aż pięć miesięcy, zanim umowa zostanie wypowiedziana. Ale to, że masz umowę wypowiedzianą, wcale nie oznacza, że lokator nagle się wyprowadzi. I tutaj zaczyna się różnica między najmem zwykłym a okazjonalnym. W zwykłym procedura sądowa i eksmisyjna może zejść nawet kilka lat. W najmie okazjonalnym składasz papiery do sądu i nawet po kilku tygodniach jesteś w stanie dostać nakaz eksmisji i sprawę skierować do komornika. Plusem najmu okazjonalnego jest jeszcze to, że nie każdy lokator będzie taką umowę chciał podpisać. Być może myślisz, że niekoniecznie jest to dobre rozwiązanie, ale dzięki temu już na starcie weryfikujesz lokatora, czy ma uczciwe zamiary i podpisze taką umowę, czy niekoniecznie. Jeżeli masz mieszkanie minimum dwupokojowe, to znam dużo bezpieczniejsze formy najmu, które znajdziesz na moim kanale.